Gdzie jedziemy? Jedziemy na ryby, na zawody. Jedziemy na zawody klubu Fishmaniak. To są zawody nocne. Biała rybka, oczywiście, spławik feeder. Jedziemy na trzy auta, Patryk przed nami, ja z Arturem i z tyłu Adam. Musimy jeszcze bramki przelecieć. Pogoda coś się zaczyna nam psuć, ale to tak, tak to bywa. Ale będzie zabawa. Będzie fajnie. I mam nadzieję, że coś połowimy. Tam, gdzie będziemy łowić, ładne leszcze są. To jest e, jeziorko o nazwie Sillan. Także lecimy, jest za 15 piąta, o 6 mamy zbiórkę i będziemy zaczynać, nie? Miejmy nadzieję, że dopiszę. Pogoda, ryby i będzie dobrze. A teraz lecimy.
Sprawdzamy stanowiska. Sekrety.
No takie troszkę. Miejmy nadzieję, coś połapiemy. Pogódka dopisuje. Wszystko elegancko jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej.
I pierwszego miejsca życzymy, tak?
No, oczywiście.
Pozdrowienia, lecę dalej. Stanowisko numer 3.
Tak jest.
Tak, to będzie mistrz, tak? Dziś.
Pisia chyba.
<laughs> Jest wygranej. Życzymy wygranej. Rzuca na wprost. Leszcz, tak, dzisiaj?
No zobaczymy, nie wiem.
Czym lęcimy?
Yy,
O. Każdy swoja metoda. Powodzenia. Adama.
Cześć,
Jakie ma Adam ma sekrety na dzisiejszą zasiadkę?
Jakie, jakie sekrety?
Mhm.
Grzecznie czy niegrzecznie?
Grzecznie.
Pokonać wszystkich.
Coś namieszał? Mieszanka Adama. Jego stanowisko. Ty masz które stanowisko?
Nie, co?
Ty masz stanowisko 5, tak?
Pięć. Pięć.
Czyli wygrywasz.
Nie ma innej opcji.
Lecimy dalej. Kolejne stanowisko. Jakie masz kurde sekret na dzisiaj?
Sekret? Się okaże, czy to będzie sekret.
Ha? Ale pierwsze miejsce będzie.
W pierwszej dziesiątce.
To pierwsze dziesiątce najważniejsze.
Najważniejsza pierwsza dziesiątka, to wszyscy będą zadowoleni. Damy radę, pogoda ładna, więc powinniśmy dać radę.
Co namieszałeś? Co namieszałeś czerwone?
Czerwoną, no czerwoną zobaczymy na czerwoną, czy się coś ruszy. Jeszcze mam żółtą. I jeszcze mam zimówkę, wziąłem jedną. Zobaczymy, czy się bujnie na zimówkę. Jak nie będzie nic się ruszyć. Ale tak, standard, kukurydza, czerwony, biały. Bez szału.
Powodzenia jutro. Na razie. Jest stanowisko numer 8.
Tak?
Siema. Jaki sekret na dzisiaj? Czym wygrywamy?
No nie wiem, zobaczymy. <laughs> Wszystko się okaże.
Ale pierwsze miejsce będzie.
Nie zobaczymy. Pierwszy raz jestem na tym łowisku, także jeszcze nie wiem co będzie, jak będzie i ile, co to jak.
Wszystko się ukaże. I dzisiaj kukurydza głównie.
Kukurydza i jeszcze zanęta.
Mhm.
Czerwone robaki, wiadomo, i białe.
No to życzę.
Także będziemy, będziemy sprawdzać wszystko po kolei.
To życzymy powodzenia pierwszego miejsca jutro. Stanowisko numer jeden.
10. Numer 10.
10.
Najlepsze.
Już się mylę. Tata.
Najlepsze.
Jaki sekret na dzisiaj?
Pff, no trudno powiedzieć. Nie wiem, co tam w reklamówce jest jeszcze, nie?
I na co łowimy?
A co, kukurydza, białe robaczki, czerwone są też. Zobaczymy, będziemy próbować.
Czyli pierwsze miejsce.
No, zawsze przyjeżdżam po to. Nie zawsze się udaje. <laughs> Raczej rzadko się udaje.
Stanowisko numer 9.
A tu jest faworyt.
Niszczymy wszystkich.
Tu jest faworyt.
Tak. Tak.
Stanowisko numer 9, faworyt.
Na co łowimy? Wszystko to samo. Czyli pierwsze miejsce.
Od końca.
Tak, mam gumowy motor.
To jest stanowisko numer 6, tak?
Pytałeś już.
I jaki? Jaki sekret na dzisiaj? Kulki porobione.
Sekret? Takie grube nęcenie na większe płocie i leszczyki.
Czyli wyrana jutro murowana.
Eee,
Masz ochotę na jedną kuleczkę?
co?
Masz ochotę na jedną kuleczkę?
Jakby była grillowana, to się bym zjadł.
Częstuj się. Zawsze możemy, wiesz, ci podgrillować, nie? Gdzie masz ten młoteczek?
Ja już byłem na stanowisku numer 4, ale nam zawodnik tam uciekł. Jaki sekret na dzisiaj? Jaki sekret na dzisiaj?
Siedzieć wytrwale.
Siedzieć wytrwale. I pierwsze miejsce gwarantowane.
Chwała ojczyzny!
No.
Stanowisko numer dwa.
Co mi tam przyniosłeś?
Prezes. Jaki sekret na dzisiaj?
Sekret. E, Pytasz o łowienie. Dzisiaj brud e, leszczyk karmelowy z dodatkiem pelety 2 mm coś Boranda i na haczyku miksik białe z czerwone robaczki. Zobaczymy.
Czyli wygrana jest twoja.
To się okaże. Przede wszystkim ma być fajna zabawa. Pogodę mam naprawdę super. A reszta się okaże.
Życzę powodzenia. Jeszcze polecamy. Stanowisko jeden, Sebastian.
Dwie rybki.
Dwie rybki już idą.
Parę
I dopiero zaczęliśmy.
Które zaczęliśmy.
To super. Powodzenia. Numer dwa, Paweł. Jak tobie idzie?
Na razie słabo, tylko dwie ryby.
No podobnie.
Ale na, no ile, pół godziny łowimy? To przy wędce jestem 15 minut, więc dwie ryby.
Czyli super.
Jedna, jedna ładna płotka. A poza tym
Stanowisko numer cztery. Patryk jak idzie?
No dwie sztuki są na razie, na początek.
Czyli 15 minut zaczęliśmy temu i jest dobrze.
No jest, jest. O patrz, patrz, patrz. Aj! Chyba nie ma. Ale widziałeś, było coś. Migało,
Pytała.
Nie, nie ma nic.
Ale jest dobrze.
No, dobra, na cało.
To udanej nocy. Na razie.
A tam jak idzie?
Pierwsze, pierwsze 5 minut?
No zaraz ci pokażę.
Czyli łapią się?
Same się łapią. Trzy, dwa, jeden.
Jest?
Zobaczymy. To będzie dla... Na końcu filmu.
No, znam cię, znam cię na tyle, że wiem, że kurde, ty jak już zaczniesz ciągnąć, to jedna po drugiej.
Nie no. Teraz to raczej nie ma, ale, ale kręcę, bo muszę już do brzegu akurat kręcić.
Czy już masz, czy jest dobrze. Powodzenia życzę. Na razie.
Dziękuję bardzo.
Ja się bardziej na ten, na leszcze nastawiłem, no ale płoteczka mała najprawdopodobniej.
I następna.
No, trzecia. Powolutku się.
Rany. Musi się przyzwyczaić.
I stanowisko numer 7. Damian, jak idzie?
No, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Na razie dwie płoteczki po 15 minutach łowienia, więc jest szansa na dobry wynik. Miejmy nadzieję, że w nocy coś większego podejdzie. No czekamy, czekamy, co można zrobić? Zanętka jest, robaczki są, tylko żeby rybka weszła.
Wejdzie.
Wejdzie. Miejmy nadzieję, że wejdzie i że jutro wyniki będą super przy, przy ważeniu.
Tak jest.
27 kg leszczy. I tam, tam na samym początku, nie? Tam jest taki fajny, fajny dołek. Jak się trafi w dołek, to jest, to jest masakra.
No Seba tam siedzi, tak?
No, no on ostatnio wygrał zawody, jak tam siedział, nie? Tam jest za, zajebiaszczy fajny dołek.
Siedzi po raz kolejny.
No ale to takie smerdzi, smerdzi. To, to, to. Ale muszę powiedzieć, że sześć pstrągów złapałem tutaj. Na koszyk. Fakt faktem takich. Ale sześć, sześć pstrągów na, na bieg robaczka, nie? To nie, nie wiedziałem, że w ogóle tu w tym jeziorze jest pstrąg, ale... Ale najwidoczniej jest ryba, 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 ryba jest elegancka, tylko
Czyli masz prawie pierwsze miejsce.
żeby chciała, żeby chciała współpracować, to będzie bomba.
Dobra, ja powodzenia życzę. Pierwszego miejsca. Każdemu. Masz?
Siedzi.
Siedzi.
Tak mi się wydaje. Coś, coś tam jest, ale... Tak, rozmiarami nie... <laughs> rozmiarami powalać nie będzie, ale...
Ale jest. Kolejna sztuka.
Ale coś tam jest.
Parę gramów doda.
No. No jakie, jakie puty nie
Powodzenia. Cześć, to jest Krzysiek, stanowisko numer 8. Jak idzie?
No na razie cisza. Zanęcone, czekamy.
Ale jest dobrze.
No. Pogoda jest piękna, także k- najważniejsze.
Najważniejsze. Czyli i tak wygrasz, i tak wygrasz, bo jesteśmy 15 minut.
Ja, to nie jest ważne. To, to nie, nie jest ważne, kto wygra. Grunt, że wspaniale się kurde będzie człowiek bawił i po prostu kurde.
No i mamy 15 minut, dopiero się zaczęły zawody, także to jest dopiero początek. Nie ma co zapeszać.
A zobaczymy, co będzie rano.
A może będziesz miał pierwsze miejsce. I tego ci życzę. Na razie, cześć.
Dziękuję ślicznie. No hej.
Co ty gadasz? Każdy po dwie, po trzy, czyli prowadzisz na razie. Kolega na dziewiątce jest liderem.
Dwie, na, na, dwie, na dwie wędki nie da rady łapać.
Jesteśmy na stanowisku numer 10. Tata. Następna ryba. Zaczęliśmy jakieś 25 minut temu. Jak idzie?
Całkiem nieźle. Myślę, że gdzieś koło 10 sztuk mam.
Czyli jest super. Jak na razie drugie miejsce.
A co tam u was?
Tam jest cicho z tamtej strony.
Chodź szybciej, bo tam jest krzaczek.
Płoteczka. Do kolekcji.
Sebastian jak idzie?
A powolutku, powolutku, brania są. Tak jak mówiłem wcześniej, pogoda dopisuje, brania są, jakieś płotki się trafiają. Jeden malutki leszczyk. Ogólnie nie jest źle. Oby tak dalej. Zobaczymy, co się będzie działo w nocy. Miejmy nadzieję, że jakiś większy leszczyk podejdzie. 2, 3, 4.
Powodzenia.
Sebastian ciągnie leszcza. Już gdzieś tu blisko jest chyba, nie? Czy kamerę zainstaluję? Pokaż. O, piękny.
Pierwszy dzisiaj. Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Bardzo ładny.
Może gdzieś na trawę, Paweł, co?
No to chodź. Dzień czy w nocy?
Dzień jednego teraz. Reszta w nocy.
Ręka ci
Nie film.
19. Kurwa. 19.
70.
70. 19, 73.
Czekaj, no kurde. I, i widzisz jak losowanie robi, kurwa, nie?
Mhm.
To ucieka ci jedna.
No.
7, a nie 19 widziałem. Odejmiemy mu teraz.
Bluzę masz do prania?
Nie, nie. No tu masz polara do prania.
Ja nie miałem żadnego koniec.
Tak? Szkoda, że do mnie nie przyszedłeś, kurwa. 13-14 rzędu.
Gdzie masz wagę?
Okoni. I się kurwa wyrzucił.
Żeby waga nie pękła.
A miałeś dwie ryby jeszcze na to wy- tego.
Przestań z smaku.
Utrzymasz to?
No właśnie nie wiem.
Pomóc ci? Pierdol tego kamienia, będzie trochę ruszy do wagi.
Zaraz budyń do ciebie dojdziemy, będziemy się śmiać. Kilo 43.
Ej, to dużo.
10,5.
4, 40.
Ile zobacz, to ile ma ten jeden leszcz?
Ile? No wiesz to, to twoje.
4, 40.
Daj ci zdjęcie zrobię jeszcze.
Leszcz ładny.
Weź tego leszczyka wyciągnij.
6.
Nie to kurwa sześć. Tu.
No, maybe nine.
Ostatni raz kurwa jesteś na zawodach.
Ale rok temu też wygrałem i mówiłeś to samo.
Byłeś tam i siedziałeś
Z Facebooka miałeś mnie usunąć. Na, tam, na tym samym miejscu siedziałem, no.
To sobie weź od razu wasz.
A bo to już za ciężkie.
Też na
10, 16?
Ten,
10, 16.
Ten,
16.
Tylko dwa okonie.
Kurwa, od rana po całym okoniem. Okoń za okoniem.
Ja miałem dzisiaj 25 okoni.
Ja miałem raz 14 z rzędu. Później jedna płoteczka znowu zdycha.
A Damian jeszcze dychę musi dać.
No.
A to kurwa.
To odejmij mu 2 kilo za to.
3,
76, 7.
3, 77.
Nie no, ja myślę na pewno.
Ale dalej myślę, kurwa, rozumiecie.
Ile to za 2 kilo?
4.
3,98, 3,99, 8, 3,98.
A nie chlap tak Sebastianie. Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Ma.
Nie ma.
Nie ma.
A mi wypadła jedna zasiadka chyba.
No i dobrze. Nie ma sześć.
Jest. 6,5.
Nie ma sześć.
Ma. A założymy się?
Nie ma. Założymy się, że nie ma.
Widzisz, waga się nie chce włączyć.
No pisz mu zero.
Mówiłem, że ma
7,5.
No, a ja mówiłem, że nie...
7,56.
A ja mówiłem, że nie ma sześciu.
7,56.
No ja mówię.
Że ja łowiłem z tobą na spółę.
Oddałeś mu? Połowę?
Nie, tak kurde.
Większość mu oddałeś, nie?
Większość mu dałem. Ale miałem nic nie mówić.
Te sześć największych, nie?
Dwójeczka, dwa i pół.
Trzy.
303.
Panowie, miło było po raz kolejny spotkać się na zawodach nocnych. Patryk, zaczniemy od Patryka. Patryk ma dyskwalifikację. Zaleszcza z Polonezem.
Ja będę Tomaszka.
Był suszony, wypchany kamieniami. To jest niedopuszczalne, żeby ryba tak była powykręcana. Ja myślę, że to trzeba zgłosić do Greenpeace'u. Musi dostać dożywotnią karę. Dobra, żarty w karty, jaja w barszcz. Zaczynamy. Eee, no ładnie, ładnie tam Sebastian powalczył. Z moją zresztą troszeczkę pomocą, ale to później o tym.
I z Artura.
Artura też, no. Gdzieś zginął na północy, gdzieś... A później chodził, te ryby przenosił. Dobra, zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce dzisiaj zajął z wynikiem ti, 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 7,56. Rzutem na taśmę. Tomek.
Brawo!
Brawo. Trzymaj to. Oho, już.
Emocje, emocje wzięły górę.
Tak.
Emocje, trzymaj to dla ciebie. To dla ciebie. To dla ciebie. To drugie.
No dobra, już drugie.
Brawo!
Tak jest.
Brawo. Drugie miejsce zajął Mały z wynikiem 10-15. Także brawa.
Brawo!
Gratulacje.
No tam trzy tylko.
Szajka z masłem.
I to z moją pomocą,
Nie ma problemu. 5, 10,
Yy, Coś tam zakąś na, na tacę.
bo poszedłem spać.
Na tacę.
I tutaj do foteczki tam jeszcze. Brawa.
Brawo!
Pierwsze miejsce, no dzisiaj.
Dzisiaj nie było pierwszego miejsca.
Dzisiaj wszystkich nas dyskwalifikował Sebastian z wynikiem 19,74.
Prezes drugiego klubu.
Brawa.
Brawo!
Brawo!
Porządny wynik, porządny puchar, dyplom, coś na przekąskę.
Pięknie, pięknie.
Także brawa jeszcze raz.
Brawo!
Zwycięzcy, chodźcie, zrobię jakieś fotkę na tutaj. A po, teraz po kolei. Pyk, dla każdego po kilogramie zanęty.
Na obiad.
Mister Ogórek łapiesz?
Na, na razie za chwilę.
Okej.
To dało do myślenia na razie za chwilę.
Chodźcie, zdjęcie jakieś. Może, a może w stronę wody? Będzie ładnie wyglądało, nie?
Paweł, a zakluczyłeś auto?
Aha, kurwa. To... Ale może ich nie będzie widać. Wiesz co, ja...
Nie. Może nie chwyci, wytnie się.
Poczekaj. Nie, nie będzie widać, wiesz, spoko. Stańcie tutaj. Jak staniecie, to zasłonicie.
A ty znowu będziesz
To się On już przyzwyczajony zawsze.
Bo myślałem, że zbiorowe robimy.
Zobaczcie się.
A to źle stanęliście, mały pierwsze miejsce.
Pa, mały miał nie
Mały pierwsze miejsce zajął?
Mały się zawsze wpierdoli na podium. Na szczyt. Na szczyt. Najmniejszy, ale wyjebał ich na boki wszystkich.
Jeszcze wielkie dzięki dla Jacka za zajebisty bigos, za to, że przygotował, także też dla Jacka się należy brawa.
To nie dostał.
Dziękujemy. Chodźcie, zrobimy sobie fotkę.
To nie dostał.
Ja nie dostałem.